Haha! Sprawdzaj, ziomal. Pozdrowionka. Kurwa, to jest zbyt mocne, żeby to nagrać bez kitu. Nie wiem naprawdę, czy mam to nagrywać, ale spróbuję. Ona jest zbyt piękna, by być tu teraz z nami. Jeszcze wczoraj była zbyt brzydka, żeby zadawać się z nami. Teraz wiem, co straciliśmy z tym wszystkim, ziomal. Straciliśmy zbyt spoko laskę, żeby o tym pisać i nawijać. Wiem to po sobie, brat, to jest moja gra, moja sprawa, moja rap, moja gra. Lecimy z tymi dziewczynami do tego klubu, bracie. Nie wiedziałem, co z nami będzie, bracie. Ona jest zbyt piękna, by być tu teraz z nami. Jeszcze wczoraj była zbyt brzydka, żeby zadawać się z nami. Teraz z nami po klubach łazi i wiem, że mogliśmy stracić spoko przyjaciółkę. Ziom, kurwa, pozdro dla tych kurwa kumatych ludzi, a nie dla tych kurwa, którzy mnie w ogóle nie zrozumieli, bo to kurwa nazywa się trap, to się kurwa nazywa trap, to się kurwa nazywa rap. <laughs> Taka jest prawda, zioma, taka jest kurwa tutaj prawda, ziomek, skumasz to kiedyś. Taki tu jest mój rap, taka to jest moja prawda życiowa. Lecę sam tu, ziomal, to jest bardzo prosta gra. Kto we mnie nie wierzył, no to teraz wypierdalać. Ja nie wierzę w was, więc wypierdalać do chuja pana. Nie będę tu ufał wam, więc kurwa wypierdalać. Nie wierzę tu w kurwa w hejterów swoich do chuja. Ja tu lecę sam po prostu na tej nawijce, to jest bardzo prosty brat. To jest bardzo prosty trap, to jest bardzo prosta nuta, kurwa. <laughs> Dobra, pozdro. Ja. Dobra, ziomuś, wiem co to. Dobra nuta, dobry beat, dobry trip, dobry beat. O kurwa, ja. To jest bardzo dobra moja nuta, to jest najlepsza chyba nuta, jaką nagrałem dotychczas. To jest proste, brat. Rozjebałem teraz, kurwa, moim trackiem nowym system. Mówiłem, że będę starał się o coś lepszego, brat. No i kurwa nagrałem to, to ja pierdolę. Zajęło mi to trochę, ale nagrałem to w końcu, ziom. Prosta sprawa. Nagrałem swoją najlepszą nutę. Taka jest prawda. Pozdrowionka dla wszystkich.
Moja najlepsza nuta właśnie teraz wchodzi. Yo! Dokładnie tak, najlepsza nuta, tak każdy tutaj śpiewa, ja to o tym wiem. Ja o tym wiem. Wiem o tym, nie musisz o tym mówić mi tu, kurwa brat. Lecę sam, lecę ty, lecę sam, o kurwa mać. Lecę sam. Prosta gra. Prosta gra. Prosty beat. Prosty trip. Prosty ja. <laughs> Kurwa mać. To jestem ja, pozdro, yo.